To już twoje drugie trafienie w końcówkach. Rozumiem, że to twoja będzie specjalność w Polonii.
No, miejmy taką nadzieję. Choć nie ukrywam, że też bym chciał strzelać na początku, na początku spotkania i fajnie było, gdybyśmy te spotkania zaczynali od strzelonej bramki. Początek meczu to nie układało się tak, jak tak sobie życzyliśmy, ale konsekwentnie atakowaliśmy do końca, staraliśmy się wywieźć pozytywny rezultat z tego meczu, no i rzut na taśmę się udało.
Wystąpiłeś trochę w roli takiego środkowego napastnika, ale rozumiem, że to już był ten moment meczu, gdzie, gdzie kto tam się znalazł, to, to będzie dobrze.
Na dobrą sprawę nie powinienem się tam znaleźć, ale już taka troszeczkę frustracja, czy też chęć yy, zwycięstwa, yy, dołożenia jeszcze tej jednej akcji. Yy, Znalazłem się na tej pozycji, dostałem idealną piłkę od Damiana Mosiejki i fajnie, że udało się to wykorzystać i awansować do ćwierćfinału.
Mhm. Powiedz dzisiaj, co sobie powiedzieliście też w przerwie, no bo schodziliśmy z tym rezultatem jeden do jednego, strzeliliście bramkę do, do szatni, czy to jakby was dodatkowo zmotywowało na tą drugą połowę?
No tak, na pewno bramka do szatni trochę nas podbudowała, ale my w szatni byliśmy raczej spokojni. Wiedzieliśmy, że będziemy mieli swoje sytuacje i konsekwentnie dążyliśmy do tego, żeby, żeby je wykorzystać, no ale koniec końców cieszymy się, że, że, że w końcu wpadła i awansowaliśmy dalej.
Teraz przed wami mecz w niedzielę ze Świtem, jak troje przed tym?
Nastroje jak zawsze bojowe oczywiście. Trener tutaj dał odpocząć zawodnikom, którzy grali więcej minut w tym sezonie. Jedziemy tam z nastawieniem takim, żeby przywieźć trzy punkty do, do Warszawy.
Tak jak powiedziałem we wcześniejszej naszej rozmowie, że my mamy szeroką kadrę i bardzo dobrą kadrę, więc nie mogłem postąpić inaczej, jak dać szansę tym zawodnikom, którzy tych szans mniej dostają w meczach ligowych. Ja bardzo im ufam i wierzę w to, że w najważniejszych momentach oni nam pomogą wybitnie, więc zasłużyli na tą okazję i na tą szansę. Więc dzisiaj wygraliśmy. Dla nas to jest bardzo ważny, bardzo ważny etap, że przeszliśmy do kolejnej rundy i dalej.
To tak szczerze, co pan myślał w dziewięćdziesiątej minucie spotkania? Był pan spokojny o dalszy przebieg tych, tych doliczonych minut, czy, czy gdzieś tam wątpliwość o to, że będzie potrzebna na przykład dogrywka się, się pojawiła?
Przygotowani byliśmy na wszystkie rozwiązania, ale dopóki piłka w grze, trzeba bardzo mocno wierzyć w to, że e, twoja drużyna jest w stanie przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, więc my do końca wierzyliśmy, że y, uda nam się stworzyć tą, czy stworzymy, może nie uda, ale że stworzymy tą jedną sytuację, e, która da nam bramkę i, i się udało. Drużyna też widać było, że do końca chce po tą bramkę iść, dlatego też wielkie słowa uznania dla nich, że do końca parli po zwycięstwo.
Tak jeszcze pytanie, bo mam wrażenie, że ta, ten puchar jest trochę taką pana perełką, no bo wiemy, że w Unii Skierniewice miał pan okazję już go zdobywać. Czy mamy rozumieć, że, że podobny sukces chce pan powtórzyć z Polonią?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby w rozgrywkach pucharowych zajść jak najdalej. Jeżeli uda nam się dojść do finału, to będziemy w nim grali i zrobimy wszystko, żeby go wywalczyć, ten puchar, ale na dzień dzisiejszy pokonaliśmy przeciwnika w jednej ósmej, przed nami jedna czwarta. Od jutra świt Nowy Dwór Mazowiecki, to jest dla nas najważniejsze. Dzisiaj się cieszymy, kolejna runda, ale powoli skupiamy się już na meczu ligowym.